Dobra, dzień dobry, witam Was. Jak się czujecie?
Świetnie.
Świetnie? To wiecie co, zacznijmy generalnie, można powiedzieć standardowo od tego, że przede wszystkim trzeba się podnieść, tym co może się podnieść, to się podniesie. Trzeba troszeczkę się otrząsnąć. Trzeba się tak naprawdę otrząsnąć i powiedzieć, że zwalniam już te wszystkie moje oczekiwania, zwalniam tak naprawdę te moje ciężary, rzucam siebie po prostu ten balast, który tak naprawdę mi nie służy i podążam za głosem, który tak naprawdę sprzyja mi i daje mi najlepsze rozwiązania w swoim życiu. Już inaczej. Dobra, super, świetnie.
O, ty też chcesz poskakać?
No i właśnie o to chodzi. Słuchajcie, e, spotkaliśmy się generalnie tutaj po co? Dzisiaj jest taki temat, który chcę poruszyć, to jest temat dlaczego. I Ania fajnie dzisiaj pokazała mi taki slajd. Dlaczego nie? Dlaczego nie teraz? Dlaczego zaraz? Dlaczego zawsze coś jest ważniejsze? Dlaczego tak jest? Ktoś się zastanawiał? Dlaczego tak naprawdę jak zaczynamy się zastanawiać, to włącza nam się pewien mechanizm, który ma nam uzasadnić, że jeszcze teraz nie jest odpowiednia pora.
Bo nie chcemy wyjść ze strefy komfortu swojej?
Wiesz co, ja też tak myślałem. Kiedyś, ale za chwilę odpowiem na to. E, bo strefa komfortu, z jednej strony ja patrzę na... Powiem wam może historię, zanim odpowiem na to pytanie. Kiedyś jak zacząłem jeździć na szkolenia, te różne szkolenia M L M, et cetera, tam oczywiście był standardowy, sztywny schemat. I jakbyście poznali mnie dziesięć lat temu, to ja bym sobie nie wyobrażał tego, że ja tutaj mogę wyjść sobie na bosaka, tylko musiał być garnitur, krawat, w ogóle wszystko dopięte, marynarka i włosy uczesane, żeby wyglądać w ogóle idealnie. Po pewnym czasie doświadczyłem jednej rzeczy i to będę mówił też dzisiaj na ten temat, bo obserwując świat, przestałem go po prostu starać się zmienić. Przestałem tak naprawdę tłumaczyć ludziom, którzy zajmują się marketingiem, że długo tak nie pojedziesz. Dlaczego długo nie pojedziesz? No bo jeżeli ty musisz udawać kogoś, kim nie jesteś, kiedy ty musisz się zamieniać w kogoś, czyli ubierać zbroję, no bo nie oszukujmy się. Ktoś kiedyś w średniowieczu rycerze mieli zbroję, jak szli na wojnę. W dzisiejszych czasach, jak, jest, jak mówi się o biznesie, to jeszcze trochę w niektórych kręgach został ten paradoks, że musisz założyć tę, tą swoją zbroję, garnitur, tarczę, et cetera, pasek, zegarek świecący, et cetera. Musisz się przeobrazić w kogoś, kim nie jesteś, czyli zakładasz, że będziesz atakowany, czyli musisz przyjąć zbroję, żeby ci nic nie zagrażało. Czyli z jakim idziesz nastawieniem tak naprawdę.
O, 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 obronnym.
Pewność zyskujesz dzięki zewnętrznym aspektom. Ale szukanie w zewnętrznych aspektach pewności to jest tak naprawdę oszukiwanie samego siebie i uciekanie od, od siebie. I to jest w ogóle paradoks tego wszystkiego. Dlatego to, co my robimy i to, co my tutaj tworzymy, to tworzymy tak naprawdę społeczność właśnie marketingu relacji. Marketing relacji polega na tym, żeby mieć w ogóle jakiekolwiek relacje z czymkolwiek, trzeba mieć relacje w ogóle ze sobą. A jak można mieć relacje ze sobą, kiedy tak naprawdę gdziekolwiek byś nie jechał albo, nie wiem, wszedł na jakąś imprezę, nie możesz sobie pozwolić tak naprawdę na to, żeby po prostu zachowywać tak, jak ty dzisiaj potrzebujesz się zachowywać. Bo dzisiaj na przykład potrzebujesz być w kąpielówkach, bo jest ci gorąco. A ktoś inny mówi, co ty, jesteś jakiś dziwny? No i jak ci nie jest gorąco? Ale tobie jest gorąco i może być tobie gorąco. I to jest właśnie coś, co przez ciebie przepływa, bo innym razem może być zimno. I powiem wam szczerze, ja to dostrzegłem i to mi nie dawało, nie dawało mi to spokoju przez dwadzieścia Od dwa tysiące szóstego roku, tak, dwa tysiące szóstego roku, bo wtedy mieliśmy wesele. Od dwa tysiące szóstego roku, kiedy mój znajomy na nasze wesele przyszedł sobie w koszulce polo Lacoste i, i w trampkach i siedział sobie spokojnie, fotograf, generalnie artysta. E, przyszedł, siedział, na, siedział, siedział, siedział przy stoliku i dobrze się bawił i dobrze się czuł. I część osób podchodziło i mówi, ty zobacz, jak on się ubrał. Ale to był dwa tysiące szósty rok. I to mi nie dawało spokoju jednej przyczyny, że ja też przez lata chodziłem w garniturze. I ja nie mam nic do tego, bo lubię czasami marynarkę założyć, to jest też takie poczucie. Tylko żeby odzyskać to, to właśnie trzeba robić wszystko, żeby być, czuć się komfortowo w tym, czym się robi. I marketing tak naprawdę jest jedną z najprostszych dróg, żeby odzyskać właśnie to dlaczego, ale dlaczego nie dlatego, bo ja chcę dobrze wyglądać, na przykład w kontekście tego, żeby ktoś uznał mnie, że ja dobrze wyglądam, tylko w tym kontekście, że w tej podróży możesz tak naprawdę zmierzyć się z relacjami, poznając innych ludzi na różnych płaszczyznach, czy to będzie zdrowotna, czy będzie inna, bo jesteś między ludźmi, którzy wyświetlają części cząstki ciebie, w których nie jesteś ukochany. I tym tak naprawdę jest marketing. Ja to jak ktoś będzie to oglądał, to pozdrawiam oczywiście wszystkich marketingowców, którzy dalej y, są w odpowiednich dla siebie schematach, ale uważam, że w momencie, kiedy mamy pewien szkielet, a szkielet jest jeden pewien. Wszyscy mamy serce, wszyscy chcemy czuć się dobrze, wszyscy, wszyscy chcemy marze-, mamy marzenia, wszyscy mamy swoje emocje i wszyscy mamy swoje uczucia. I uczymy się tak naprawdę, albo przypominamy sobie, jak tak naprawdę właśnie je pielęgnować, że one są takie są. Że tak naprawdę dzisiaj rozmawialiśmy z Adamem na, na zewnątrz o tym właśnie, że mamy odchyły. Kto z was ma jakieś swoje odchyły? Czasami na kogoś wrzasnęliście. No i właśnie cud, cud polega na tym, żeby właśnie uznać, że te odchyły są wasze i tacy macie być. A nie starać się całe życie usprawiedliwiać albo szukać, szukać jakiejś teorii, metody na to, dlaczego ja taki jestem. A jaki masz być? Ktoś powiedział, że masz być inny. Może pozwól tak naprawdę, żeby droga, droga przed twoimi nogami tak naprawdę się sama układała pod stan, w którym jesteś. Jeżeli ty uznasz siebie i wychodzisz ze stanu spokoju, czyli już na początku masz tak naprawdę dobre pole manewru, ponieważ nie musisz dbać i czekać, aż zdobędziesz pewność przez to, coś z zewnątrz do ciebie przyjdzie, tylko to z zewnątrz wyświetli ci tak naprawdę ten stan, który jest w tobie. I marketing jest dlatego prosty, bo nie jest skomplikowany, ale my czasami jesteśmy tak zaprogramowani, że żeby w coś uwierzyć, musi to być dla nas skomplikowane. Dlatego ja wam nie będę opowiadał na przykład jakichś tam cudów na kiju, czy jakichś innych rzeczy, ponieważ bez sensu tak naprawdę grać, ponieważ uważam, że najlepszym doświadczeniem jest tak naprawdę doświadczenie. Ale skąd się bierze doświadczenie? Doświadczenie się bierze w trakcie doświadczenia. I tak samo jest z robieniem tego biznesu. Robieniem marketingu jest prosta formuła. O plastrze nie trzeba dużo dyskutować, wystarczy, że ktoś go poczuje. Jeżeli ktoś jest zamknięty na to, że nie chce czuć, to tak naprawdę to też nie, nie nasz problem. To możemy, możemy tak naprawdę mu podziękować za to, że jest jaki jest i nie starać się go w ogóle zmieniać. I marketing daje właśnie tą przestrzeń i ten luz, że możemy uzyskać te dlaczego, ale nie dlaczego. Bo zobaczcie, to jest paradoks. Wiele rzeczy, które powstają, I wiele rzeczy, które osiągamy, to też wynikają z tego naszego dlaczego. Dlaczego? Bo kiedyś mogliśmy usłyszeć, że ty do tego się nie nadajesz, ty tego nie zrobisz. Ja tego, ja się do tego nie nadaję, bo sam sobie wytłumaczyłem, że widziałem gdzieś spotkanie ludzi z marketingu, którzy przyszli i po prostu stali tak na baczność i w ogóle tutaj bili się w klatę i mówili, że musisz tylko zrobić tak, to wtedy będzie tak i będzie tak. Guzik prawda. Będzie tak naprawdę tak, jak ty zaplanujesz, a ty masz tak naprawdę w tym zachować swoją istotę. A w ogóle przypomnieć sobie, jak ta istota jest. Czyli twój sposób komunikacji ma być twoim spójnym. To ma być spójne z tym, co tutaj płynie. I wtedy te dlaczego ma uzasadnienie. Tak samo jak planujemy. Nie da się nigdzie dopłynąć, jeżeli każdy z was tylko się zastanawia i usprawiedliwia się na przykład przed tym, że o dobra, kiedy ja to zacznę? No zacznę, jak będzie lepszy czas. Nie, teraz mam za dużo na głowie. Okej, a ile już masz lat? A ile masz lat i ile, kiedy chcesz to zmienić? Zmiana się odbywa w momencie, kiedy, kiedy doświadczasz tak naprawdę takiego przebudzenia wewnętrznego, kiedy nagle coś tobą zatrzęsie i ty w końcu postanawiasz, że zaczynasz to zmieniać, ale nie postanawiasz i nie mówisz wszystkim, ja dzisiaj to zacznę robić, bo, bo to byś musiał się usprawiedliwić przed mamusią, tatusią albo przed tak naprawdę, nie wiem, jakimś tam nauczycielem, który cię sprawdza, tylko ty masz tak naprawdę być spójny ze sobą. Jeżeli mówisz, że coś się zaczynasz robić, a dlaczego? Bo jest to dla mnie ważne. Dlaczego to jest dla mnie ważne? Ponieważ moje marzenia i moje cele i moje pasje i moje czucie się dobrze jest dla mnie ważne i będę robił wszystko, żeby o to dbać, to po prostu przyjmujesz pewną postawę, którą konsekwentnie tak naprawdę utrzymujesz w sobie przez powtarzanie wystarczająco długo tego, co założyłeś i celu, który sobie założyłeś, bo sobie założyłeś ten cel. I, ale żeby znaleźć ten cel, żeby znaleźć swoje mocne dlaczego, mocne dlaczego, nie mówię o takim mocnym dlaczego, że po prostu tylko takie mocne dlaczego, które tak naprawdę jest spójne z tobą, to żeby je odnaleźć, to trzeba tak naprawdę wejść w siebie i poczuć w tym momencie stan i utożsamić się, wręcz połączyć się z tym, co tak naprawdę jest twoim rzeczywiście marzeniem. Co jest czymś, co tak naprawdę spowoduje to, że przypomnisz sobie, czym jest fascynacja, czym jest tak naprawdę radość, ale żeby to mieć, trzeba z tego poziomu to, to imitować. No i oczywiście może dzięki temu trochę z ciała wyrzucić różnych innych stanów, które będą tych programów z umysłu, że nie, bo ja tak nie potrafię, bo jej, bo to nie ten czas, bo ja teraz nie mogę, bo tamto nie mogę. Pytanie, co jest priorytetem? Zawsze powinien być czas dla siebie. Zawsze powinieneś na siebie postawić na pierwszym miejscu, bo jeżeli ty tak naprawdę dbasz o siebie, to teraz nie musisz się przejmować, czy na przykład, nie wiem, twoja rodzina, twoje dzieci, czy yy, ktoś tam z twoich bliskich cię w końcu uzna, bo tak naprawdę to się zaczyna dziać w polu. On może, możesz uznać to, że on nigdy tego nie dostrzeże, ale najważniejsze, że ty będziesz z tym szczęśliwa. Jak będziesz z tym szczęśliwy, to tak naprawdę będzie to płynęło przez ciebie, będzie płynęło. Będziesz czuł po prostu ciary, że to jest twoje. To po prostu będziesz wiedział, że tak jak ten samochód, Darek o tym mówił, że on je, jestem tym samochodem, ja jestem tym samochodem, jestem kierowcą, ja już jadę tym samochodem.
I to, to się pojawia, to się po prostu pojawia. I do tego jest ważny ten świat, żeby sobie ustawić kwotę. No bo jeżeli mam cel, ktoś mówi, dobra, ja chcę mieć dom. Fajnie, a kiedy? No więc to zobaczę, jak będzie dobry moment. I co to znaczy dobry moment? Czy w życiu spotkaliście się z tym, że co przychodzi moment, to, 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 to jest zawsze można powiedzieć, że zawsze może być lepszy. Ale tak naprawdę sztuka jest to, żeby właśnie odnaleźć piękno w tym, że właśnie ten moment, który jest, to jest jedyny moment, ten, który masz. Żadnego innego momentu nie ma. I teraz to nie chodzi o to, że coś robisz niewłaściwie. Bo nauka i błędy polegają właśnie na tym, że ty doświadczasz i z tego wyciągasz wnioski, czyli zmieniasz myślenie. To, co powiedział zresztą, to, co zostało uznane i często, często może to słyszeliście, ja, ja, ja teraz nagrałem o tym, o tym nagranie, o menatoi, czyli menatoja, czyli to, co zostało uznane przez ogólnie przez system jako, jako pokutę, to tak naprawdę była menatoja i Jezus to tłumaczył jako zmiana myślenia przez doświadczenia, czyli musisz doświadczyć, żeby zmienić myślenie. Więc jeżeli ty nie zmieniasz stosunku do czegoś, czyli próbujesz cały czas podejść do tego tematu w ten sam sposób, czyli dobra, robisz sobie założenie, przyjmuję założenie, jeżeli mi to wyjdzie, jak zadzwonię do dziesięciu piętnastu osób, to wtedy będę to dalej robił. To znaczy, że zakładasz i zdajesz się od razu na, na porażkę, bo generalnie ty nie jesteś pewny tego, że to wyjdzie. Bo jeżeli ustawisz sobie cel, to tak naprawdę i tak do, na twojej drodze się pojawiają takie możliwości, okoliczności i wyjdą poza te pole tych znajomych, których masz. Bo ty myślisz, że jeżeli zadzwonię do znajomych i oni powiedzą, że nie chcę, nie chcę tych plastrów, no to znaczy, że świat się już kończy. A co, to świat jest ograniczony tylko, nie wiem, do stu pięćdziesięciu znajomych, których znasz od dziecka? Świat ma osiem miliardów ludzi. Jak jeszcze policzymy inne zwierzęta i istoty, tak naprawdę jest znacznie więcej. Więc to jest tylko takie ograniczenie. I dopiero najciekawsze się zaczyna, że emitując, będąc pewność, że i tak to, tak to zrobię, ponieważ moje dlaczego jest moim dlaczego i te moje dlaczego, ja nie muszę wszystkim odpowiadać dlaczego, bo to jest po prostu moje, ja się z tym czuję dobrze, ja się czuję z tym komfortowo. Komfort. I teraz to, co powiedziałeś o komforcie, chcę do tego nawiązać, że my często na szkoleniach padało właśnie, z czym ja na przykład nie do końca się zgadzam i zawsze to mówię. A kto ci powiedział, że masz wychodzić ze strefy komfortu? Ty masz powiększać swoją strefę komfortu. Twoja strefa komfortu to jest to bezpieczeństwo, które masz dzisiaj. Masz co jeść? Nie kapie ci na głowę? Masz zatankować paliwo? Masz, yy, masz dostęp do tego, żeby się uśmiechnąć do innych? Walutę, która po prostu za, zaczyna powoli być zapomniana? Czyli możesz iść na ulicę i powiedzieć, hej, fajnie, dobrze cię widzieć. Tak naprawdę to jest waluta. Jakby nie patrzeć. I teraz komfort to jest to, co my nazywamy, co mamy w danym, w danym momencie. I mamy w tym momencie na przykład komfort, czyli tak. Dobra, mam, mam na rachunki, mam na jedzenie, mam jakiś tam samochód, dom, może nie mam, może to, wszystko jest ten. I dlaczego ja mam to zmieniać? Kto powiedział, że ja muszę z czegoś rezygnować i musi się coś wydarzyć? Jeżeli ty chcesz, żeby w ten sposób doświadczyć tego, żebyś osiągnął sukces, że ma się coś rozpierdzielić, to uwierz mi, wszechświat powie, dobra, twoje życzenie jest twoim rozkazem. Pyk, rozwalam ci związek, rozwalam ci życie, rozwalam ci biznes.
Chciałeś tego, teraz dopiero wystartujesz w pełni. Kto ci powiedział, że musi do tego dojść? Kto ci powiedział, że musisz doświadczyć ciężkiej choroby, żeby coś zrozumieć? Właśnie piękno polega na tym, że możesz doświadczać przebywania z innymi istotami i możesz zwiększać ten zakres obrotu. Bo pamiętajcie, że energia ma to do siebie, że płynie. I teraz jeżeli my blokujemy energię, czyli płynie do ciebie energia i ona płynie w dużej ilości, a ty ją blokujesz, czyli ją z powrotem odsyłasz, no to ona się musi gdzieś rozładować. Jak wróci z powrotem, no to powoduje rozsadzenie. Więc ty masz ją tylko przepuścić, czyli masz zwiększyć. Mam potencjał, mogę, zwiększam tak naprawdę ten potencjał, żeby przepłynęło, ponieważ moje dlaczego jest wielkie. Okej, w swoim życiu osiągnąłem już to, zebrałem doświadczenia, mam te doświadczenia, teraz muszę zrobić, przeskoczyć jak wolny elektron bez zastanawiania i oczekiwania, bo jak zaczynasz go obserwować i zaczynasz go oczekiwać, no to generalnie wolny elektron staje się zamrożony, jak dziecko w przedszkolu albo w młodym wieku, kiedy rodzic na niego krzyknie, a od razu jest zamrożony, bo się dobrze bawiło i nie rozumiało, co świat dorosłych do nich mówi, że masz być teraz usiąść sztywno i po prostu robić tak, bo tak nie wypada. Chyba to, chyba tobie. Zawsze możesz powiedzieć, chyba tobie nie wypada. Ale to jest twój kot, nie mój. Ja generalnie podążam swoją drogą. Dziękuję ci, dziękuję ci, ci mój kochany rodzicu za to, że ty to wziąłeś już na klatę. Ja nie muszę tak naprawdę z tym iść. Pokazałeś mi tak naprawdę, co jest moje. Ale jestem ci za to wdzięczny, więc nie możesz tak naprawdę tego oceniać. Wyłączasz w ogóle to oczekiwanie i ocenianie i po prostu przeskakujesz. I tak naprawdę się nagle przeskakujesz w zupełnie inne miejsce, które byś nie, oczek- nie oczekiwał. I tak naprawdę, kiedy sobie uświadomisz w tym tunelu swoim własnym, w tym przepływie swój komfort i to, co ty naprawdę chcesz, naprawdę chcesz, nie to, co wypada. Bo wiecie, co to wypada? To, to później, później ludzie mają kłopoty z kręgosłupami, z zyskami, z innymi rzeczy, bo ciągle im coś wypadało w życiu. Coś było ważniejsze niż oni. I wypada ciągle. I później już im wypada cały czas. No bo, no bo tak nie wypada. A podświadomość nie, nie koduje słowa nie, więc ciągle wypada. Tylko koduje, no musi wypaść. No to wypadł tamten, wypadło to, tamto wypadło i tak wszystko się przesuwa. Tak naprawdę idzie to idzie. No energia nie lubi pustki. No to idzie do osób, które tak naprawdę są na to otwarte. I dlatego później świat na przykład próbuje nam powiedzieć, o, bo ten to pewnie kombinował, tamten ma więcej i tak się tworzą schematy o ludziach, którzy mają bogactwo, uzyskali bogactwo. No energia się musi kumulować. A ktoś inny się po prostu na to otworzył. Sto osób nie chciało tego, bo wymagało to tak naprawdę tego, że musieliby zacząć coś robić od teraz, innego niż robili do tej pory, czyli nie przekładać swoich marzeń na później, to trafia do tego, co jest tylko na to gotowe. Mówi, zapraszam, ja zrobię z tym użytek. I ty, każdy z nas dostaje szansę. I wiecie, ile szans dostajecie w życiu? Powiem wam, tylko, jest jedna zasada szans. Tylko tyle, na ile się otworzycie. <laughs> Więcej nie dostaniecie. Więc pytanie, ile szans mamy? Zawsze mamy pełno szans. Tylko co my z nimi zrobimy? Zrobimy? Zależy tylko od nas.
I w momencie zależy od decyzji, nie zależy od powiedzenia z poziomu rozumu od dzisiaj, a tak naprawdę od dzisiaj nie robię tego, co powinienem robić, tylko uważam, dobra, nie, wiesz co, bo ja się zająłem tamten, bo tamten do mnie zadzwonił, a nie wiem, co się wydarzyło, to będzie test, zawsze będzie test. Ale jeżeli ty zapiszesz sobie te dlaczego na tablicy i tak jak Ania zrobiła tablicę marzeń i ty widzisz ją w widocznym miejscu, w tym tunelu, codziennie widzisz tą tablicę, to pierwsze po przebudzeniu i pierwsze po przyjęciu, to to jest dla ciebie ważne. Komfort, dom w lesie, cokolwiek. Kiedy chcesz mieszkać w lesie? Kiedy chcesz mieć spokój? Kiedy chcesz na przykład mieć y, pięć dni wolnego, a dwa dni tylko na przykład zajmować się, prowadzić takie zajęcia, gdzie będziesz się czuł tak wolny, bo będzie to twoja pasja, nie będzie cię to męczyło i nie będzie cię to uwierało. Kiedy chcesz to zmienić? Kto to ma zmienić za ciebie? Kto ma przyjść? Jakiś pan ma przyjść? No nie jesteśmy pandami, pan da. No, model może taki jest, że zawsze ktoś da. No ale tak naprawdę pytanie, co ty dajesz, to ty otrzymujesz. I sposób w tym schemacie działania jest taki, że to jest wirująca energia. I jeżeli ty dajesz, to ona do ciebie wraca, ale jeżeli ty ją odbijasz, czyli ty dałeś, odbijasz ją, ona nakręca się jeszcze bardziej i ty masz wrażenie, że ty musisz jeszcze więcej dawać. Dlaczego? Bo ty nie zauważasz tych drobnych momentów, które już otrzymujesz. Uśmiechu, wdzięczności, tego, co się spotkało. Ktoś właśnie się zwolnił z twoich znajomych, który powiedział, że ty do tego gadasz głupoty i stworzył przestrzeń na nowych. To jest to. Jest to. Stwarza ci przestrzeń większą do tego, żebyś wzrastał. Dlatego inni, którzy byli ci potrzebni jak, jako nauczyciele w pewnym momencie, znikają z twojego pola. I tu trzeba się z tym pogodzić. Tak jak w naturze, wszystko ma swoje etapy. Są rośliny, które rosną tylko sezonowo, a są drzewa, które wielu, wiele lat rosną i są drzewa, które dają owoce tylko co kilka lat. I tak jest w naturze. I to jest wszystko połączone, więc niektóre rzeczy będą takie, dlatego nie można tego sztywno włożyć w tabelkę. Nie można włożyć wszystkiego sztywno w tabelkę. Algorytm i czas jest nam potrzebny, żebyśmy mogli zagospodarować tą energię, którą mamy. Bo jeżeli my mamy czas dany w ciągu dnia i my sobie nie rozplanowaliśmy, że nasz plan jest ważny, czyli na przykład jeżeli ja rano, tak jak robimy dziesiąta kawki, dziesiąta to jest pewien model, jak zaczynamy dzień. Tutaj Sokrates fajnie o tym powiedział i generalnie doskonale wie, co to robi, bo to jest z jednej strony poszerzanie swojej strefy komfortu, bo właśnie cały czas uważam, że wszyscy chcą nas dominować, że ty musisz wyjść ze strefy komfortu. Czyli musisz zniszczyć to, co zbudowałeś. A dlaczego właśnie to, co zbudowałeś, nie może być przykładem? Dlatego, że można zbudować tego więcej i jeszcze większych rozmiarów. Dlaczego musisz coś tracić? Kto tak powiedział? W przestrzeni nie ma braku. Jest jakiś brak, wyjdźcie na ten zapach jakiegoś powietrza? Ojej, pełno go jest. Zapachami się tylko różni w zależności od regionu. To jest tylko tutaj, w głowie wgrane. Tak naprawdę. I to, co dzisiaj z Adamem rozmawialiśmy na zewnątrz, to było bardzo ciekawe. Bo mówi, zobacz mój pies, nie? Przychodzi po plastry i nie ma żadnych obiekcji. Dlaczego? Bo on jest tylko w teraźniejszości. Zwierzęta są świetne, dlatego do nas przybiegają, jak mamy problemy, żeby odwrócić naszą uwagę, żebyśmy się skupili na chwili obecnej, bo tak naprawdę nie ma tam przeszłości. Ona już była, doświadczyłeś, okej.
Nie ma czegoś takiego, tej pokuty, poczucia winy, et cetera. To jest tylko coś, co jest pewnym kodem i to możesz rozkodować przez zmianę tak naprawdę, czyli skomunikowanie przez tego, ok, uzna, uznaję, to było potrzebne w danym modelu, ale czasy się zmieniają, życie się zmienia, więc teraz będę podążał zupełnie inaczej, w inny sposób, ale w taki sposób, żeby nie czuć się po prostu skrajnie wykończony. Ciało jest diagnostą, tak jak Wam mówiłem, ono zawsze nam pokazuje generalnie, dlaczego coś nam ciąży i dlaczego coś jest nieukochane. To jest tylko chodzi cały czas o miłość. O nic więcej nie chodzi. I każdy biznes, łącznie z marketingiem relacji, jest to relacja tak naprawdę z samym sobą, ponieważ my mamy osiem biliardów komórek i tam, gdzie jakaś cząstka nas jest nieuzdrowiona albo jakaś sfera jest nieuzdrowiona, to któraś z tych, z tych milionów czy miliard, jednego miliarda komórek zaczyna tak naprawdę cierpieć. Zaczyna cierpieć. Dlaczego? Bo ile lat można być w permanentnym konflikcie z samym sobą? I to się musi po prostu wyświetlić. I to później w czym się wyświetla? Wyświetla się też w relacjach z ludźmi. Dlatego sposób uzdrowienia to jest przede wszystkim połączenie czegoś, co daje nam możliwość tak naprawdę bycia w sobie, robienia w sposób naturalny, komunikowania się z różnymi zjawiskami, które do nas przychodzą w sposób naturalny i to jest uzdrawianie przez działanie, czyli przez przepuszczanie energii, która jest w permanentnym ruchu, bo jeżeli spowodujesz, że energię zatrzymasz, to, to robią się zastoje. No i później słyszymy na stare lata, mam zastoje limfatyczne, mam zastoje tego, o Jezu, stawy mam sztywne. Po prostu zamrażasz tak naprawdę przepływ energii, więc tworzysz tam sam blokadę i możesz się rozkodować tylko przez odwrócenie tego procesu, czyli to, czego nie chciałem zrobić, przez zrobienie tego w końcu. Okej, to tyle dlaczego, jak powinno to dlaczego wyglądać, jak powinniście sobie zwizualizować z mojej oczywiście perspektywy, bo ja patrzę na to z pryzmatu swoich własnych doświadczeń. Więc cóż, ja Wam bardzo dziękuję za ten poranek, za to, że mogliśmy tak naprawdę, mogłem wypowiedzieć swoje zdanie, jak powinniście na to spojrzeć. I warto wziąć, Ania powie M L M, ja będę miał ostatni panel, to jeszcze sobie rozplanujemy. Warto sobie zrobić swój plan dnia. Ja mówię plan lekcji, śmieję się z tego, ponieważ dla nas plan lekcji, ale to ułatwia nam funkcjonowanie. Ponieważ tak naprawdę możemy zobaczyć, jak sobie coś rozplanować, żeby to nie było dla nas ciężarem, tylko żeby się stało po prostu naszym nawykiem. Bo każdy nawyk ma, wiecie, ile potrzebuje? dwadzieścia jeden dni. No bo teraz pomyślcie sobie, kto z Was pamięta, jak się uczył wiązać sznurówki?
Ja szczerze mówiąc pamiętam, bo to była trauma dla mnie dość
Okej, ale tak, ale przebrnąłeś przez nim i teraz to robisz po prostu, jest nie, nieświadoma niekompetencja. Ty tak naprawdę już się na tym nie skupiasz. I tak samo jest z tym. Przechodzimy przez te etapy, ich jest kilka. Potem zrobimy pewnie online nagranie, bo to jest istotne. Eee, przechodzimy te etapy i w końcu to się staje już po prostu takim nawykiem, że to robisz automatycznie. Ty już nawet się na tym nie skupiasz, więc to nie powoduje żadnej determinacji, po prostu idzie z pewnością. Chodzi tak naprawdę, żeby odzyskać tą łączność w tym tańcu energii. Wiecie, jaki jest taniec energii? Jest Matka Ziemia, Matka Ziemia, natura, Matka, Jest dziecko, które masz w sobie, jest wyższa świadomość, Stwórca, Ojciec. I to ma być w przepływie tańca energii jak nicie D N A. W momencie, kiedy to płynie, pamiętajcie, że nicie się przeplatają, ale one się nigdy nie podcinają. I tak naprawdę w momencie, kiedy to odzyskujemy przez działanie, przez energię twórczą, przez kreatywność, przez planowanie i przez realizowanie tego, co tak naprawdę dla nas jest, to jesteśmy w przepływie. A jak zamykamy się od przepływu, no to wyświetla nam się tak naprawdę te zamknięcie w postaci czy to materialnej, czy to relacji, bo tak naprawdę wszystko, czy to będzie pieniądz, to jest relacja tak naprawdę z czym? Z materią, a materia to jest matka. Zawsze chodzi o matkę. A dawanie tak naprawdę to jest, to jest ojciec. I jest dziecko, które zawsze dąży do tego, żeby połączyć te dwa elementy. I jeżeli my uznamy te trzy elementy jak atom, to wtedy tak naprawdę żarówka świeci i wszystko w naszym przejawieniu po prostu się uzdrawia i samo się dzieje. I tak to działa, ale to potrzebuje naszej tej mocy twórczej, czyli nas w tym, żebyśmy mogli tak naprawdę na to wpłynąć i żebyśmy mogli zmienić cokolwiek. Dziękuję Wam serdecznie. No i zrobimy dzisiaj.